Cześć! W tym nagraniu chcę Ci powiedzieć o tym, dlaczego Twoi klienci, partnerzy biznesowi, pracownicy, partnerzy życiowi Cię nie szanują. Czym jest w ogóle szacunek? Jak się go robi? Szacunek przede wszystkim zaczyna się tu. Jeśli chcesz, żeby świat szanował Ciebie, to Ty sam, sama musisz zacząć siebie szanować. A u ludzi wygląda to tak, że ludzie mają bardzo niskie poczucie własnej wartości, wynikające z tego, co ktoś im włożył do głowy. Z tego, że rodzice byli bardzo wymagający, nigdy nie byli zadowoleni z tego, że nie, nie przyniosłeś szóstki, tak? Czemu tylko piątka, a nie szóstka? Czemu tylko średnia cztery dziewięć, a nie pięć zero? Czemu Jasiu dostał piątkę, a ty tylko czwórkę? Zawsze było za mało. A więc nauczyłeś się tego, nauczyłaś się tego, że na szacunek trzeba zapracować, ale i tak się go nigdy nie dostaje, bo zawsze jest za mało. I teraz rodziło to w, urodziło to w tobie taką patologię, że dzisiaj będąc dorosłą kobietą, myślisz sobie, że jestem niepełnowartościowa, coś jest ze mną nie tak, coś jest nie w porządku. Jeśli rodzice nie zaszczepili w tobie takiego poczucia, że jesteś w pełni wartościowa, że jesteś kochana bezwarunkowo, niezależnie od tego, czy masz efekty, czy nie, to dzisiaj jako dorosła kobieta wydaje ci się, że na, na szacunek trzeba zapracować. Tylko że nikt ci nie da szacunku z zewnątrz, jeśli ty sama siebie najpierw nie zaczniesz szanować. No bo powiedz mi, jak klient ma szanować ciebie, jeśli ty dzwonisz do niego, przyjeżdżasz na spotkanie i od progu prezentujesz postawę: o Jezu, przepraszam, że panu prezesowi zajmuję czas. Przepraszam, że zadzwoniłam, wiem, że pan jest taki zajęty. Oj, oczywiście, że pan nie sprawdził oferty, no to zrozumiałe, no gdzieżby m-, mnie, moją ofertę pan by miał sprawdzać, skoro pan ma takie ważne umowy i sprawy do załatwienia. Prezentując taką postawę, nie licz na to, że ktoś cię uszanuje. W drugą stronę, jeśli wobec swojego pracownika masz taką uniżoną postawę, że on jest najlepszy, najwspanialszy, no ja nie mogę mu nic nie-, nieprzyjemnego powiedzieć, bo on się zwolni, przecież jaki my mamy rynek pracy. Nie mogę być teraz, e, zbyt wymagający, no bo jeśli będę zbyt wymagający, to pracownik pójdzie tam, gdzie ktoś nie będzie od niego wymagał. I rodzi to patologie takie, że zamiast być szefem, szefową, silną, twardą, taką, która mówi, to są moje zasady, my way or highway. Moje zasady albo nie macie w moim zespole. I teraz boisz się tak postawić sprawy, bo boisz się, że sobie sama nie poradzisz. Bo co jak on, ona odejdzie, co jak partner biznesowy mnie zostawi, co jak mój partner mnie zostawi. Jak ja sobie sama poradzę? A czemu się boisz? No bo nie masz takiego kręgosłupa silnego pewności siebie. Twoja opinia jest uza-, em, twoja samoocena jest uzależniona od opinii innych ludzi, o tobie. A więc ten szacunek się robi. I albo sobie go wyrobiłaś przez kilkanaście, dziesiąt lat swojego życia, albo nie, ale musisz teraz na niego zacząć pracować. I teraz jak chcesz, żeby klienci cię szanowali, żeby odpowiadali na twoje maile, żeby pracownicy robili to, czego od nich oczekujesz, żeby partner traktował cię z należytym szacunkiem, to ty najpierw sama siebie musisz zacząć szanować. Musisz siebie, jak to mówi Kuczaj, ukochać. Ukochaj siebie. Jak dopiero jak siebie ukochasz, jak Jak spojrzysz w lustro i zobaczysz tam wartościową, silną, piękną, atrakcyjną, mądrą, skuteczną mm, kobietę, to dopiero wtedy ktoś inny taką osobę zobaczy w tobie. Popatrz na Donalda Trumpa. Donald Trump dziś stoi na czele najpotężniejszego państwa na świecie. Czy ten człowiek wziął się tam znikąd? Nie. Ten człowiek wziął się tam dlatego, ponieważ w drugim kroku ludzie popatrzyli na niego i uwierzyli, tak, to będzie idealny prezydent dla naszego państwa. To był drugi krok, ale jaki był pierwszy? Taki, że on stanął na piedestale, stanął na szczycie i powiedział, ja będę zajebistym prezydentem dla tego kraju. Czyli on najpierw się ogłosił samozwańczym liderem, a potem ludzie powiedzieli, okej, masz rację, wybieramy cię. I to jest dokładnie taka kolejność. Najpierw ty musisz sam wewnętrznie poczuć szacunek do siebie i dopiero wtedy ludzie z zewnątrz zobaczą, uuu, z nim się trzeba liczyć, jego trzeba szanować, ta kobieta jest wartościowa, ten szef, jak coś powie, to tak będzie. W przeciwnym razie, sorry, ale ludzie wejdą ci na łeb. Partnerzy biznesowi nie będą traktować cię poważnie, jeśli będą wiedzieć, że nie wyciągasz konsekwencji ze swoich, nie, nie wyciągasz od nich konsekwencji z powodu braku działań, do których oni się zobowiązali. Pracownicy nie będą traktować cię poważnie, jeśli będą wiedzieć, że tylko przyjdziesz i pogadasz i niczym się to nie kończy, żadnymi działaniami z twojej strony. Klienci będą mieli cię za nic, jeśli zamiast bronić swoją cenę, będziesz za każdym razem ściągał gacie i mówił, no przepraszam, że to tyle kosztuje, no o, o, oczywiście, że dla pana zrobimy rabat. Więc odpowiadając na pytanie zadane na początku tego odcinka, jak zbudować szacunek w oczach innych ludzi? <laughs> Zacznij najpierw szanować siebie, ty sam, sama, a dopiero potem możesz oczekiwać, żeby ktoś szanował ciebie. Jeśli to nagranie Ci się podobało i chcesz tego więcej, zostaw suba i koniecznie kciuka w górę, a jeśli oglądasz to w innych social mediach, to daj lajka, daj inny znak, żebym wiedział, że to Ci się podobało. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć.